Herosolanie, w tym tygodniu Spider-Mańsko i Batmańsko. Mamy cudowny powrót mojego ulubionego serialowego animowanego Spajdiego, do tego w moim ulubionym animowanym pełnometrażowym Spider-Manie. I do tego on nie wraca sam, bo będzie jeszcze więcej Spider-Manów. Mało? To będzie jeszcze więcej Batmanów. Bez przeciągania. Lecimy! Spider-Man z The Animated Series powraca. Dokładnie tak. Mówimy o Spider-Manie z kreskówki, o której szeroko rozmawiamy w tych kreskówkowych złotych łyżkach. I tutaj mam dwie wiadomości. Dobrą i złą. Zacznijmy od tej złej. Niestety nie chodzi o wskrzeszenie serii The Amazing Spider-Man. A dobra to, że Christopher Daniel Barnes, aktor, który podkłada głos pod Spider-Mana w 1994, powraca do roli. Najbardziej uznany animowany Spider-Man powraca. Choć z głosem Chrisa tak naprawdę się nie rozstaliśmy, bo jako Spider-Man Chris ma iście Spider-Versową historię. W 2010 roku w grze Spider-Man Shattered Dimensions podkładał głos pod Spider-Mana Noir, natomiast w 2011 w Spider-Man Edge of Time wystąpił w roli Spider-Mana 2099, czyli Miguela O'Hary, którego swoją drogą mamy obiecanego na kolejną część.
Spider-Man Shattered Dimensions.
Oczywiście mówię o scenie po napisach z ostatniego Spider-Mana. Na Edge of Time nie kończymy ze Spider-Versowością Chrisa, bo w 2013 roku w grze Marvel Heroes podkłada głos pod Superior Spider-Mana,
Surely you know you face the superior Spider-Man.
a następnie w kreskówce Ultimate Spider-Man występuje w roli Spider-Knighta i Wolf Spidera. Podczas premiery serialu Spider-Man The Animated Series w 1994 roku miał 22 lata, co by znaczyło, że teraz ma 48 lat. I to by znaczyło, że Spider-Man, którego będzie grał, będzie starszym Spider-Manem, podobnie jak Peter B. Parker, Spider-Man po przejściach, którego znamy z poprzedniej części. Jednak nie obawiajcie się, Jake Johnson, aktor, który podkłada głos pod Petera B. Parkera, ma również powrócić, co by znaczyło, że będziemy mieli dwóch, trzech starszych Spider-Manów, wliczając do grupy Spider-Man Noir, pod którego głos w angielskiej wersji podkłada Nicolas Cage. Przypomnijmy, że to właśnie w tej kreskówce powstał cały Spider-Verse. Dokładnie tak. To nie pierwszy raz, jak Spidey spotyka inne wersje siebie z innych wymiarów. I tak Spider-Man Into Spider-Verse to nie pierwszy raz, jak Spider-Many łączą siły, aby uratować Marvelowe uniwersum. I tutaj należą się zasługi dla twórcy serii Johna Sempera Jr., scenarzysty, producenta, który prócz tworzenia serialu o Spider-Manie odpowiedzialny jest również za serial animowany DC Static Shock, o którym mówimy tutaj. To właśnie dzięki Semperowi mamy Spider-Verse, więc byłoby to bardzo honorowe podejście z tytułu Sony, aby powiedzieć to światu, oddać hołd.
Co prawda Spider-Verse Sempera to jednak coś troszkę innego, to mega fajne podsumowanie superanckiego serialu, to taki motyw, że przez ten cały serial poznajemy tego bohatera i on tam ma różne problemy i podejmuje różne decyzje, a na końcu spotykamy jego różne wersje, które na przykład poległy gdzieś przy tym problemie albo rozwiązały go inaczej. I czujemy, że ten Spider-Verse działa, czujemy, że to są Petery z różnych uniwersów i wszystkie one są wiarygodne. Natomiast w Into the Spider-Verse mamy zabawę z tą formułą, solidny fanserwis i troszkę bym powiedział podśmiechujki z tego, na co pozwolili sobie twórcy, wykorzystując licencję na Spider-Manowanie. Bardzo liczę na zamieszanie twórcy w produkcję drugiej części Spider-Verse, bo ile mega cieszę się na powrót Chrisa, tak jestem z tych, którzy oglądali Spider-Mana na dwójce i dla mnie sercem Spidey'ego jest scenariusz Johna Sempera. Czy dowiemy się, jak skończyła się historia kreskówkowego Spider-Mana? Bo przecież zostaliśmy z solidnym cliffhangerem. Spoiler alert, czy Peter odnajdzie Mary Jane? A właśnie, jak jest z tobą? Oglądałeś Petera granego przez Cezarego Nowaka na Canal Plus lub TVP2? Czy oglądałeś Jacka Kopczyńskiego na Fox Kids, Jetix, Disney XD, Polsat lub TV4? Ciekawe, czy któryś z polskich aktorów powróci do roli. Choć będę pewnie oglądał z oryginalnym dubbingiem, to liczę na Jacka. Prócz Spidermana z The Animated Series, w Spider-Verse 2 ma się pojawić Spider-Man Toei, czyli jak wolisz twój ulubiony japoński Spider-Man. Spider-Man, na którego wszyscy czekają, to Takuya Yamashiro, 22-letni profesjonalny kierowca motocykla. Ma wypasiony kostium aktywowany z bransoletki i spider-moce dzięki krwi kosmity, którego znalazł w UFO. Mało? Takuya, nasz główny bohater, ma kontynuować po kosmicie walkę z armią kosmicznych przestępców oraz dostaje The Spider Machine GP7. Zarąbisty latający samochód z rakietnicami i machine gunami. Mało? The Spider Machine GP7 ląduje w 45-metrowym, ważącym 25 ton statku kosmicznym Marveler i zamienia się w Tiger Pardona. Oj pardon, Leopardona. Gigantycznego robota, który ma teraz 60 metrów. Myślę, że do śmiechowej stylistyki Spider-Verse'a Spider-Man będzie pasował idealnie. Myślę, że w duecie z Porkerem będzie śmiesznie, no i dogada się z Penny. A co do Penny, chodzą słuchy, że w tej części mamy też bliżej poznać jej ojca. Czyli być może w Spider-Verse dojdzie jeszcze jeden wymiar, wymiar czasowy. I ten wymiar zdaje się łamać czwartą ścianę, bo pojawiają się czasowo starzy Spider-Manowie z naszego świata. W sensie, że z seriali, które miały swoje lata świetności lata temu.
Czy to by znaczyło, że spotkamy The Boys? Spider-Verse 2 już 7 października 2022. A jeśli teraz masz chrapkę na Milesa i masz PlayStację, to Sony ogłosiło niedawno kolejną gierkę z serii Marvel Spider-Man. I tym razem będziemy w grze Milesem Moralesem. A jeśli nie możesz zobaczyć trailera, to jest niezła beka. Producent gierek na komórki Gameloft zrobił Sony psikusa i mówiąc YouTube'owym językiem sklejmował Sony. Czyli, że niby według Gameloft Sony nie ma prawa do czegoś, co było w tym trailerze. Co być może oznacza, że mają prawo do Milesa na konsolach? Bo firma jakiś czas temu wypuściła komórkowego Endless Runnera, gdzie był Miles. Czy Miles jest zagrożony? Raczej Gameloft nie ma szans z prawnikami Sony. Ale kto wie? Póki co premiera Marvel Spider-Man Miles Morales to święta 2020. Dosyć niedługo po wyjściu nowej piątej PlayStacji. Pewnie będą komplety, jak przy ostatnim Spider-Manie, na które będę patrzał z utęsknieniem, mówiąc coś w stylu: nie, łyżka, nie daj się wciągnąć, masz spoko komputer, nie opyla się kupować słabego kompa dla jednej gry. Nie ma się co łamać, bo teraz idziemy po twardzielsku. No bo z Batmanowymi newsami. Ale do gier jeszcze wrócimy. Ale główny Batmanowy news to jeszcze nowszy Batman. I nie bój się, nie recastujemy ci tego Pattinsona. Będzie nowy Batman w The Flash. Jak wyszły takie plotki, to wszyscy myśleli, że najprawdopodobniej będzie to Flashpointowy Batman. Ale nie! Podobnie jak w przypadku Spidermana, ponownie będziemy mieli okazję spotkać się z przyjacielem z lat 90. Do tego Hollywood Reporter mówi o Michaelu Keatonie. Jak donoszą media, nie ma być to Flashpointowy Batman, czyli ojciec Bruce'a Thomas, a pełnoprawny Bruce'ik. Czyżby Flash podróżował w czasie, a Keaton Bruce to stary Affleck? A może Flash podróżuje po wymiarach? Czyżby DCEU czekał jakiś Crisis? O komiksowym Crisisie gadamy tutaj, więc koniecznie sprawdź ten film, będziesz wiedział, jaki rozpierdziel czeka DCEU. A może właśnie to jest odpowiedź na cały ten bałagan? Super by było, gdyby Affleck jeszcze raz się ubrał i spotkał Keatona. I Bale'a? To by był Spider-Verse of Madness dopiero. A zapomniałbym o Pattinsonie. Myślę, że dla Pattinsona cały powrót Keatona to będzie niezła presja. Przecież niewątpliwie będzie niezłe porównywanko. Jaranko! Lekki hypik na The Flash jest i teraz pozostaje czekać na dalsze newsy. A te już niebawem, bo zaczyna się sezon Comic-Conów, a na informacje dotyczące DC liczymy podczas Comic-Conu DC, czyli DC Fandom, o którym szeroko opowiadamy w tym filmie.
Ale nie gadamy tam o... co prawda pojawił się tam screen, nie gadamy o grach, bo podczas DC Fandom prawdopodobnie dostaniemy info o dwóch grach, do których podobno zostały wykupione domeny. A mowa tu o Suicide Squad i Gotham Knights. Mamy plotki i potwierdzone informacje. Podobno zostały zarejestrowane już dwie strony internetowe, Gotham Knights Game oraz Suicide Squad Game. Także ta plotka powiedziała nam, że coś się dzieje. Potem gra o Suicide Squad według plotek ma się nazywać Suicide Squad Kills the Justice League, co oczywiście podnosi hype, bo sugeruje, że zobaczymy plejadę bohaterów po tej przeciwnej stronie. I to zdaje się być plotka, w którą jeszcze nie wierzę, bo brzmi dosyć fanowsko. A teraz czas na super fakt. Firma, która według plotek miałaby pracować nad tymi grami według comicbook.com, potwierdziła, że właśnie pracują nad tymi produkcjami. A teraz największy hype news. Ta firma to Rocksteady Studios. Teraz Turbo Pro Gamerzy już wiedzą, co się dzieje, ale wyjaśniam. Śmiertelniku to jest ekipa odpowiedzialna za gry z serii Arkham Knight, czyli jeszcze śmiertelniej mówiąc, najlepsze gry z Batmanami. I jak tam Herosolanie? Mało? To sprawdźcie ostatni newsowy film. Tam będzie o powrocie Supermana, jeszcze nowszym Jokerze, nowym Bane'ie, a tu o tym, jakie seriale superbohaterskie oglądać i co tam jeszcze w 2.0. Mało? To sprawdź nasze superbohaterskie filmy dokumentalne. To już jak cię nie zadowoli, no to nie wiem. Mamy jeszcze memy na kanale. To jak? Spodobał ci się film i nasz kanał? Jeśli chcesz wesprzeć, to daj nam subiego i daj znać rodzinie i znajomym o tym, że gdzieś tam siedzi taka łyżka i gada takie dziwne rzeczy, a potem leci na misję. Pozdro!